Co, masz dziurę w palcu? No. Nie masz. Nie masz dziury w palcu, skarbie. No nie masz, nie martw się. Sałatka gotowa. Tak wygląda. Jeszcze muszę sosem polać. Możecie się przestać kłócić? I czekamy na gości, którzy powinni lada moment nadjechać. Nie ma, że boli. Polewam sosem sałatkę. Tak ona się prezentuje. Jest bardzo smaczna. Przepis macie w linku. Ale jest... A! Nie, nieskończona! Jeszcze orzechy pekan muszę podsmażyć. Dobra, już, już. Tak wygląda wykończona sałatka. O. Widzicie? Co ty to robisz? Orzechy i granat. Nie wolno wkładać rąk do sałatki, tak? Uff. Znajomi pojechali, było mega fajnie, fajnie. Tylko szkoda, że sobie Aga nie za bardzo posiedziała, bo mają taką, wiecie, trzynastomiesięczną nego maluszka. No i nie za bardzo chciała usiedzieć w miejscu, zabawić się, interesowały ją schody i tak dalej. No ale i tak było fajnie. Było fajnie. Teraz puściłam Zdzisława, co on tam wydziwia, żeby odkurzył, czekajcie, bo nie wiem jak z światełka, żeby się znowu w kabel nie zaplątał kawaler. Jutro ta choinka już zniknie. On się strasznie sypie, więc jutro choinkę rozbieramy, bo bardzo się sypie. A stoi już długo, więc trzeba... Szkoda, bo ładnie dalej wygląda, ale co się nią ruszy, to się bardzo obsypuje, więc to też niedobrze dla niej, żeby potem się jakoś przyjęła. No i wystawimy ją. Nie wiem, czy ją będziemy jutro, no raczej jutro nie będziemy sadzić, ale w poniedziałek myślę, że może posadzimy już, zobaczymy. Ech. I zabieram się za składanie vloga, jak mi się uda. Nie wiem, czy mi się uda. Mąż poszedł do dzieci. Sprzątają, bo podobno jest mega bałagan, nawet tam nie wychodzę. Nie chcę tego widzieć. I mm, y, złożymy tego vloga z jutrzejszym dniem. Ja mam, ja mam granat, kropkę z soku z granata na czole i nikt mi nie, o tym nie powiedział. Ym, złożę sobie vloga, a ten będzie z dwóch dni po prostu.
Hej kochani, moje życie okazuje się niezbyt łatwe, ponieważ sprzęt, który mąż mi kupił na, e, e, pod, który dostałam od Mikołaja, poszedł z mężem na spacer i mąż mój się bawi w artystę, dzwoni do mnie i mówi, jakie ciężkie jest życie artysty. A ja, tu coś mi jakiś przyjaciel, nieprzyjaciel wyskakuje. Idę ogarnąć dzieciaki, bo jeszcze są w piżamach, ale ja to też, niedziela, ja w dresie, dwunasta dwadzieścia jeden i, mm, no i czekam na tego mojego artystę, podobno jakiegoś timelapsa nagrywa, więc będę mu to potem montować. On jest niemożliwy. A ja szukałam cały czas, bo fajna jest jakość. Zwróciliście na to uwagę, że fajna jest jakość i mi też widzę, że jest wyraźniejszy ten obraz i tak dalej. Fajnie, mimo że nie nagrywam tam w cztery K i tak dalej, bo to za dużo po prostu pamięci zżera, dłużej się film renderuje i tak dalej, a większość z nas chyba raczej nie ma jeszcze tak odbiorników, komputerów i tak dalej, wiecie, na których warto odtwarzać coś, coś w tym cztery K. I nie oszukujmy się, kto ogląda na YouTubie nawet w Full H D, zazwyczaj ogląda się w tej mniejszej rozdzielczości, bo i się filmy szybciej ładują i wszystko szybciej śmiga, ale e, e, szukam... E, Szukałam e, tripoda jakiegoś, czyli kijka do e, tej kamerki, e, mikrofonu, bo z dźwiękiem jest nie za dobrze i bardzo muszę, pod, no, muszę tam modyfikować, podkręcać w niektórych klipach dźwięk, zwłaszcza w tych, które są kręcone tyłem, wiecie, do mnie, że ja coś nagrywam z przodu i mówię, to bardzo muszę podkręcać ten dźwięk, co zabiera mi bardzo dużo czasu, więc znalazłam też mikrofon i e, tylko właśnie muszę się zorientować. No i powiem Wam, że jest tyle tych wszystkich takich zamienników, niezamienników, przejściówek, przejścióweczek, że mnie już od tego wszystkiego głowa boli, ale tak naprawdę jak widzę, to oszczędność pieniędzy to jest tam może sto złotych, a zaburza na przykład ten tam, wiecie, tam zamiennik yy, nieoryginalny, na przykład użytkowanie i tak dalej, więc myślę, że mm, dołożę i te pieniądze, które miałam mieć już, wiecie, odłożone na y, sprzęt, na aparat, bo mam wybrany aparat, y, nie jest on tani, jest typowo takim e, produktem vlogerskim dla vlogerów, jest to nowość też e, w sumie na ten. No kosztuje dość sporo, jeszcze jakbym chciała do tego kupić na przykład jakiś dobry pod, wiecie, no czyli statyw i tak dalej, no to troszeczkę mnie to będzie kosztować, więc e, trochę czasu minie, zanim na to uzbieram, bo to wiecie, takie zaskórniaki jakieś y, będę na to odkładać, czy <laughs> no...
Nie wiem, zobaczymy. No i jest styczeń, tak jak Wam mówiłam, będę działać i e, zaraz idę e, jeszcze ogarnąć dzieciaki i zabieram się za zamawianie materiałów i tak jak Wam mówiłam, z koleżanką ruszamy, więc myślę, że jeszcze w styczniu zobaczycie mm, pierwszy nasz produkt, e, taki mam nadzieję już pełnowartościowy produkt, taki już no tak jak powinien e, wyglądać, także e, czekajcie, bo zobaczycie. Mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że na początek będzie to torba. Będzie to torba, torebka w sumie, bardzo piękna torebka, bardzo fajne torebki w takim trochę boho klimacie, więc jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to mm, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jest już ona w sumie dopracowana, tam brakuje szczegółów, jakiejś metki i tak dalej. I będzie też workoplecak, jeżeli wyjdzie <laughs> po prostu jego. Także dajcie znać, czy jesteście ciekawe, zainteresowane, to na pewno. Jeżeli chodzi o czapki, to nie chcę nic mówić, czy coś będzie. Jeżeli będzie coś, jeżeli chodzi o czapki, to na początek, bo będę chciała wprowadzić coś nowego. Bo wracam, wracam na te tory, kochani. Będę chciała wprowadzić coś nowego i może będą jakieś gotowe już takie produkty do zamówienia, czyli tam na przykład pojedyncze sztuki, aby z materiałów, które mam do tej pory, po prostu, wiecie, brzydko mówiąc, pozbyć się ich, tak, żeby one po prostu nie leżały, żeby one się nie zmarnowały i myślę, że wtedy przyjdzie też coś nowego, jak mm, to się zrobi, to wejdzie nowe coś, yy, już takie, wiecie, typowo, że kolekcjami, yy, jakieś czapeczki. Myślę, że na początku skupię się na czapkach. Nie wiem, czy pamiętacie turbandy, jeżeli byście yy, chcieli. Tak wyglądały. Tu Wam wrzucę może zdjęcie. No i będziemy się odmrażać, że tak powiem. To znaczy, myślę, że odmrażać na zasadzie działalności, którą ma już mój mąż, nie, wiecie, to są początki, więc na razie nie będziemy tego chyba jakoś rozdzielać, <laughs> którą też ma oczywiście zamrożoną, bo wiecie, że mąż zamknął tutaj firmę. Także zobaczymy. Ruszamy, trzeba coś zacząć działać. Dzieciaki chodzą do przedszkola, a ja czuję się coraz bardziej taka zmęczona i e, zmęczona e, tą stagnacją taką, <laughs> może nie stagnacją, przy dzieciach nie ma stagnacji, ale wiecie, o co chodzi, tym ty, ty, czymś takim brakiem rozwoju i takiej samosatysfakcji z tego, e, co chcę robić, a pomysłów jest co niemiara, tylko każdy jest taki zalążkowy, nie ma, wiecie, takiego dopracowania, więc czas się na tym skupić i chcemy się na razie na tym jednym produkcie skupić. Mm, tu główną master tego to jest Kasia moja, e, także w ogóle muszę się z nią kontaktować, że ona pamięta, że jest styczeń i startujemy. Także mm, będziemy działać, będziemy sobie fajnie działać. Mam nadzieję, że to, co Wam zaoferujemy, To, co będziemy mieli do zaoferowania, Wam się spodoba. Wczoraj... Ha! Co to się dzieje? Co to za bagan? Tata będzie to sprzątał, bo miał to posprzątać wczoraj. Um, byli u nas wczoraj znajomi. Było mega fajnie. Nie widzieliśmy się z nimi chyba ze trzy czy cztery lata. E, dostała Laurka od nich taką, zobaczcie, lalę.
Cześć, jestem Natalia. Pobawmy się. Chodźmy razem na spacer. Lubię, jak się ze mną bawisz. Cześć, jestem Natalia.
A ja Laurce miałam kupić na urodziny Baby Born. Ale na razie jak widzę, że ma te bobasy, to chyba nie. Jak zobaczę, że ona rzeczywiście tak bawi się lalami, to jej wtedy kupię. A Antoś też przyszedł się pochwalić, tak? Antoś dostał takiego monster trucka, prawda?
Nie monster truck, tylko quad.
Aha, quad, sorry, to jest quad. No tak, ma rację. E, I dostałeś jeszcze puzzle, prawda?
E, tak.
No, a Laurka dostała tam jakieś słodycze.
Ja też dostałam słodycze.
O kurde.
Ja też.
Też? No to nieźle.
Gdzie ta paczka może być?
No i robiłam ciasto, fajne wyszło, tylko już galaretkę taką wylewałam i o, już ledwo, ledwo dało się ją wylać.
Mamo, a patrz jak mogę strzelać.
Kochanie, ubiera się, bo ja ojcu powiedziałam, że już jesteście ubrani.
Patrz jak mogę strzelać.
Jak? Z obrotu?
Nie, wujek nie powiedział.
A krzywe już są te. Trzeba bym tacie powiedzieć, żeby wam powyginał te, bo w piłkarzykach już tak się powyginały do góry te rurki od, wiecie, naciskania na to, że, się, że piłkarzyk nie dostaje do piłki.
Mamo, mamo, patrz.
Co? Wow! Ale wiesz, że bez kiwanki nie ma bramki? No, dobra. Fajnie. Ostatnio nas tak znają. Taka, powiem wam, taka energia we mnie wstąpiła z tym rokiem, więc będzie dobrze. Musi być dobrze. Wraca mój artysta. Mój artysta wraca z psem. Dobra, ubieram te dzieci. Trzeba zrobić jakiś obiad. A nie ma co zrobić na obiad. Nie mam co zrobić na obiad. Chłopcy poszli na spacer teraz, a my jedziemy odwiedzić dziadka, prawda?
Mam ochotę wyjść i nie wrócić. Mąż kuje w łazience, bo robimy mm, wentylację. E, nie dość, że idealnie się wwiercił, ale w tym miejscu, gdzie powinna być wentylacja, idzie peszel z prądem. E, no i trzeba połączyć teraz kable, bo nawierciliśmy na kabel. E, rozebraliśmy choinkę. W domu jest pełno igieł. Jest już po godzinie trzynastej. Ja jadę szybko zrobić zakupy spożywcze. Właśnie muszę sobie jeszcze jakieś torby wziąć. E, jadę, bo po prostu masakra. Przecież jest w domu, jest masakra. Przecież ja się dzisiaj nie odsprzątam. A łazienka jest calutka do sprzątania. Jest wszędzie pełno pyłu. Muszę całą łazienkę myć. Płytki, wszystko po prostu. Więc tak będzie wyglądał dzisiejszy mój dzień. Fantastyczny. Więc teraz jadę szybko do, e, na zakupy i mam nadzieję, że zdążę jeszcze przywieźć chociaż i rozpakować i zrobić muszę jakiś obiad, ale to pewnie jak już odbiorę dzieciaki, bo dzieciaki za dwie godziny wracają do domu, a w domu jest totalny Saigon i nic tak naprawdę nie jest ogarnięte przez tą akcję z tym kablem. A najlepsze jest to, że mamy czujnik do kabli i to taki z Boscha dość porządny i nie wyczuł tego po prostu. Miał mąż choinki sadzić, to miała być szybka akcja, szybko zrobione. No a teraz nerwy i stres. No ale na szczęście nie takie nerwy. <laughs> Taki adapter, żeby się go dało fajnie. Tak, mamy brudne auto, wiem. Tak, zabiję go, że nie wyciągnął jeszcze tych opon. O Jezus, auto jest przebrudne, zobaczcie. Ale patrzcie się, jaka jest cudowna pogoda. Jest super. Wiosna idzie, ludzie. <laughs> Wiosna, gdzie tam do wiosny? Patrzcie, jak tu się nosi. Marzę o tej kostce. Wiecie, nawet by się zrobiło takie podjazd tych jumbo, chociaż wiecie, i tu takie, tu i ta, takie dojście. By było fajnie, ale to by pewnie dużo kosztowało, wiecie, żeby to wyłożyć. To sporo pieniążków by kosztowało. Trzeba zbierać na tą kostkę. Ktoś mi napisał, o, jaką masz posesję. Coś tam boga, milionerka. Ja mówię, no, milionerka to by miała to takie wybrukowane i taką gablotą jeździła, a nie takim syfem. Oj, no ale coś za coś. Pierwsze trzeba zrobić jedno, a potem drugie. To? Dwa. Ta się nie sypie, a tamta sypie. Będziemy sadzić pewnie jeszcze dzisiaj te choinki. O ile się mąż wyrobi z tym wszystkim. Tak, mam syf w aucie, wiem. I to niesamowite. Takiego to chyba nie miałam przez całe życie. Dobra. Kupiłam sobie miotłę, jak na panią domu przystało.
I wchodzimy. Co tu się dzieje? Bałagan, ja pierdzielę. Patrzcie, co tu się dzieje. Choinka stoi na zewnątrz. Ładnie tu nawet wygląda, ale kurde, boję się, zmarzłaby w tej doniczce, ale tu bym ją postawiła, by tak ładnie w oknie wygląda. Nawet zastanawiam się, czy ją tam w rogu po prostu nie e, posadzić. Tam jest taka dziura, ona by sobie tam fajnie rosła. Kto to zaś do mnie dzwoni? No przecież ja się nie odrobię. Działam, działam. Sprzątam tu i monsterkę sobie muszę tu przywieźć i w ogóle mam też monsterę tą dziurawą. Nie pamiętam, no chyba tak się ona nazywa, dziurawa z tymi takimi, albo nie, dziurawa to jest ta, ta zwykła? Ale mam taką jeszcze z takimi oczkami. Eee, I e, tam, i muszę sobie ją tu przynieść. Nie będzie stała już za kanapą. Kanapę cofniemy trochę bardziej w bok, mi się wydaje. Zrobi się tutaj więcej przestrzeni też dla Astona. On mi się tam tak ociera o to, a tak to się tu dla niego miejsce zrobi. Przesuniemy e, kanapę bardziej w tą stronę teraz. Ona tak fajnie wygląda tu na środku, ale ona tam wróci, ona tak wróci, tylko że muszę sobie jakiś ładny stojak kupić, nie wiem, coś na mm, kwiaty. Widziałam coś fajnego w Ikei kiedyś i może y, muszę zobaczyć na stronie, bo może się wybierzemy niedługo do Ikei. To chociażby w celu zakupienia tego e, właśnie stojaka bym się wybrała. Chciałabym tu jakiś właśnie fajny taki e, stojak na te kwiatki, więc zobaczymy. Dobra, zabieram się do pracy. Mąż weźmie dzieci na zewnątrz i a ja sobie sprzątam. Tu, bo syf się taki zrobił z tej choinki, jak ją rozbieram, a jak żeśmy ją wynieśli, tyle jest na kanapie igieł, że to jest szok.
Czekaj, Laurcia. To są czarnoziemy.
Są najlepsze ziemie.
Już się bardziej nie da.
Ja pierdzielę, te chłopy nie są w stanie zapanować nad dwójką dzieci i psem. To jest po prostu niemożliwe. Ten ryczy, ta ryczy, już się pokłócili. A on tak ich pogodził, że obaj płaczą. Tadam! Mamy choinkę. Posadziliśmy sobie tutaj jedną, a niech sobie rośnie. Ładnie wygląda. Tutaj podoba mi się. Tak trochę, wiecie, odgrodzi nas już od tej drogi, a jak wyrośnie jakaś, wiecie, potem duża, to też minie troszeczkę czasu, to się po prostu zetnie. No i to by był koniec dnia, także chyba się z wami po prostu pożegnam. Trzymajcie się cieplutko, kciuk do góry. W ogóle, w ogóle wszy-, witam wszystkie nowe osoby u nas na kanale. Och, strasznie to wygląda. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Mam nadzieję, że Wam się u nas spodoba. I do usłyszenia w następnym filmie. Pa!